97 poziom, kurde, wbiłby ten setny.
Ja chyba na ten domek co zaznaczyłem.
No, no, dobra.
Bo chyba w tym domku jest ta literatura.
Ale wszyscy na tą małą iglicę polecieli. Ile tu ludzi jest? Ja pierdolę.
<laughs> Wiem.
Jestem koło ciebie, ale tu są typy.
O, już zabili mnie po prostu tym.
Aha. Mam pomysł.
Zwykłymi atakami, nie? Dwóch ich było.
Mam pomysł. Gdzie jest karta?
Łuk mają tylko. U góry, na poddaszu. Jak się wysadzisz tym, to wylecisz do góry.
Zbiorę kartę i wysadzę, no. No właśnie. O kurwa. Elo. Chciałem kartę zebrać, no.
Lol.
O Jezu, co?
Co? Dawaj, po kartę.
O nie!
Musisz bardziej na to naskoczyć. O. O, jest karta. I ucieczka.
O nie!
O!
Nie! Nie wierzę, że tutaj był koleś!
Nieźle. Lepiej tego nie mogłeś.
Tutaj akurat był koleś, nie?
<laughs>
Tutaj był koleś akurat. Nie! Ja nie mogę. Jeszcze tamtemu tyle dałem i nie ma mamu, nie? Nie.